Na tego dzika zostawię bez komentarza. Trochę jest do zgarnięcia zasobików <laughs> i w cholerę pucharków. Ponad bańka złota, ponad bańka Eli i siedem i pół darka. No, no, no. No i jazda. Pięknie miniony. Po T H poszły. Klasa. Już jest ponad, ponad sześćset tysięcy eliksiru. Jeszcze tu po dark pójdą miniony. sześćset, sześćset, sześć tysięcy, trzydzieści cztery puszki. Mniam.